Hejka! Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przechodzimy z nietypowym odcinkiem, bo jeszcze czegoś takiego nie nagrywałam. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy coś takiego nagram. I jak widzicie już po tytule, kupuję wszystko od A do Z w y, sklepie spożywczym. Właśnie dzisiaj jadę y, z klasą do galerii, do kina i później jakoś tak chciałam nagrać wtedy ten odcinek, bo mama pozwoliła tam zostać i chociaż tam nie ma fajnych sklepów, ale nie takich, które ja lubię, ale chcę nagrać taki odcinek. E, no i jestem naprawdę szczęśliwa, bo jeszcze czegoś takiego nie nagrywałam i to będzie mój pierwszy raz, a mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawe. Was zaciekawi, zobaczycie, co ja kupię, później wam jeszcze pokażę. No, a ja już nie przedłużam. Jeśli odcinek się spodobał, to wiecie, co zrobić. Zostawić łapeczki, łapeczki, łapeczki w górę. I też subskrypcję, która tutaj się pokaże na moim palcu. Wiecie, co zrobić, jak ją klikniecie. I też zapraszam na mojego Instagrama. No, a ja teraz e, zaraz lecę e, no właśnie do galerii, bo tam właśnie się umówiłam z Oliwką i też później klasa dochodzi, więc kino, kino. I idziemy na Cruellę. Nigdy wam nie pokazywałam mojego roweru. Mój rower prezentuje się tak. Wczoraj e, przyszedł nam koszyk dla Antona. Tutaj Anton siedzi. Wczoraj spróbowaliśmy, e, już go wsadziliśmy do tego koszyka i siedział. Tylko musimy z tym, bo wypadł. Raczej wyskoczył, tak. E, bo się bał. No, ale mój rower prezentuje się tak, taki biały i koszyk tutaj, który już jest taki zniszczony. No. Ja ten rower mam od czwartej klasy. Hejka, ja już właśnie jestem w galerii już e, po kinie i teraz idę nagrywać właśnie ten odcinek. E, ja już przed kinem wzięłam sobie jedną tylko rzecz do picia Liptona. E, no i teraz jeszcze tak się rozejrzałam, co mogę kupić, bo nie zdążyłam też na tego. E, i co mogę kupić w galerii. E, I też się rozejrzałam, co mogę kupić, czego nie kupić i już wiem, co wezmę na pewno. No i teraz właśnie zmierzam do Carrefoura, bo tutaj w tej galerii akurat jest Carrefour, więc idę nagrywać. Zaraz wam pokażę. No i idziemy tutaj do Carrefoura. No i tak, pierwsza literka to A. A. Najłatwiejsza, też trochę najtrudniejsza, nie wiem. E, idę zobaczyć na słodyczy, czy coś jest na A. Ja się tak się zastanawiałam. A arbuz, ananas. Dobra, weszłam na artykuły do picia i jest Liptonek na L, czyli L już mam z głowy. Mój ulubiony Liptonek, czyli Lipton e, brzoskwiniowy, więc Liptonek mam z głowy. Dobra, L już mam, wiecie, znaczy jeszcze karmę, ale karma raczej Anton ma wszystkie karmy, więc nie potrzebuję. Dobra, jestem na słodyczach i na K już mam kisiel. E, na H, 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 czyli Hity, e, hity, hit. No, moje ulubione borówkowe, więc biorę. E, już chyba wiem, co na my wezmę. Na my wezmę czekoladę Milkę, tylko że właśnie szukam mojego ulubionego, moją ulubioną Milkę. Dobra, na my mam moją ulubioną Milkę, czyli Oreo, którą uwielbiam. Ale jeszcze jest e, ta z takimi bąbelkami, to też uwielbiam. O, tą też uwielbiam. Pychota. Dobra, dalej. My już mamy, K już mamy i L już mamy. Dobra, już mam tak. My już mamy, L już mamy i K już mamy. Czyli już nie połowa, ale jest e, git. Jeszcze szukam, czego mogę wziąć. Na A, szukam na A. Chociaż to jest pierwsza literka, ale nie wiem, co jest na A. Serio. Wiem, że jest dużo rzeczy na A, ale jeszcze pójdę na jogurty. Może w jogurtach będzie coś na A. Możecie mi napisać w komentarzu, co byście wzięli. Dobra, weszłam teraz na dział yy, właśnie tego. No, na dział ze serkami weszłam i mogę wziąć sobie na A, Actimela ma, mam, mogę wziąć, ale D. Tu jest cała ta paczka, ja nie chcę całej paczki. Więc chyba sobie wezmę na J mam już. Dobra, na A nic nie znalazłam, ale znalazłam jogurt skyr. Yy, jogurt pitaj. Nie wiem, czy to jest dobre, ale zobaczę. Wezmę. I dalej idę. Dobra, znalazłam już na literkę P. Na P już znalazłam. P już znalazłam i to jest Kinder Pingui. Ja kiedyś y, te kinderki lubiłam bardzo, a ostatnio nigdy ich nie jadłam. Ale właśnie na P jest git. Czyli mam już trochę mam rzeczy na P. I dalej wiem, że na D mogę wziąć danio. E, to takie wyciskane, bo serka nie wezmę. Ale danio takie mogę wziąć. Na B znalazłam, nas, <laughs> znalazłam na B następną rzecz i to jest e, Milk Burger. Ja te burgerki <laughs> kiedyś dużo, dużo ich jadłam, ale ostatnio właśnie przejadły mi się i ich nie jadłam. Ale teraz już dawno nie jadłam, więc teraz sobie spróbuję. Dawno nie jadłam. Jeszcze właśnie szukam cały czas, że jakichś, wiecie, rzeczy na A. Ale Activia, właśnie, Activię mogę, Activię mogę sobie wziąć. To zaraz pójdę po nią. <laughs> Jeszcze patrzę tutaj, co jeszcze mogę wziąć, bo wiem, że tu jest, wiecie, patrzcie ile rzeczy. I wiem, nie, czekaj, na my już wzięłam. Dużo jest na my rzeczy. Więc cóż, muszę coś innego wziąć w takim wypadku. Wiem. A nie.
Kinder Country na C mogę wziąć. Kinder Country, bo to jest C. Taki mały kinderek. O, wezmę sobie. Bo Twixa nie mogę wziąć na ty, bo jest z karmelem, a ja nie mogę takiego czegoś, wiecie, bardzo, jak to się nazywa, takiego ciągnącego wziąć, bo mam aparat na zęby, więc to mi nie pomoże. Na P, czekaj, wziąłem na P coś? Na P nie brałam. A na P mogę wziąć, już wam, kochani, mówię, Princessę Zebrę albo najlepsze na świecie Poki. Poki biorę. Na ry Reese's mogę wziąć. Mi kiedyś tata przywiózł e, Reese's z Stanów i właśnie jadłam wtedy. Ale patrzcie, jakie są. To było mega dobre Reese's, Jezu, to było pycha. Biorę. <laughs> Jeszcze patrzę, jakie są e, Reese's. O, to też jadłam. To też jadłam. A jeszcze co tu jest? A, tego, o, to też mi tata przywiózł, to też było mega dobre. Ale wezmę sobie dwa Reese's. Trudno. A na O nie wzięłam. Oreo mogę wziąć na O. Już wiem, na O, czyli mogę wziąć to, co bardzo lubię, bardzo lubię. Tutaj jest ostatnia paczka mojego ulubionego, czyli Oreo. Tych malutkie, takie malutkie w czekoladzie, pycha. Bo resztę są w czarnej czekoladzie, a ja w białej najbardziej lubię. Dobra, czyli mamy na O już. Teraz idziemy dalej. Okej, znalazłam. No, biorę sobie tego, e, tą, to danio. Jest dobre, bo tych e, innych smaków nie lubię, a ten akurat lubię, no to dobrze, że jest. I teraz lecimy dalej. Dobra, i teraz na Actimele, na A biorę. No bo Actimel to jest taka chyba naj... E, taka rzecz, którą mogę wziąć, bo jest na A. I nie wiem, czy wziąć truskawka, kiwi, czy może malina. Ja jakoś nie przypadam za tym, jak ty... E, o, to ostatnio mi mama przyniosła. Jakoś tak nie przypadam, ale mm, teraz mogę wziąć, tylko chyba mniejsze wezmę sobie. Chyba że... Nie, chyba biorę malinę. Wezmę malinę, bo jest najlepsza, bo to już borówkę jadłam nieraz. Więc wezmę teraz malinkę. Czyli tak, na razie podsumujmy, co mam. Na A mam. Czyli wiem, nie lecę po kolei z alfabetem, ale wzięłam to, gdzie byłam najbliżej wtedy. E, na D mam Danio, na O mam Oreo, e, na R mam Reese's, które sobie właśnie wzięłam takie. Na P mam Poki, e, na C mam Country, Kinder Country, na L mam Lipton, na M, na M mam e, czekolady, e, na C mam Kisiel, e, na S mam Skyr, jogurt pitny, e, no i na P jeszcze mam e, Pingui. I chyba to już wszystko. A nie, jeszcze mam na B. Na B mam burger. O właśnie, na T nic nie mam. Teraz to przyszłam do tej alejki z, e, z napojami.
I patrzę, że nic nie mam na T. O, na T mogę sobie kupić malina mięta. Tylko lepiej było znaleźć taką malinę miętę, bo lepiej się otwiera, ale nie widzę nigdzie takiej maliny mięty, więc wezmę to na T. Teraz lecimy dalej, czyli to już mam z głowy. Dobra, znalazłam na W serek wiejski, więc już mam W. Teraz szukam dalej. Dobra, teraz jeszcze na G nic nie mam, bo gratka to, ale nie ma tej smaku, tej gratki, którą lubię, więc na G weźmy grześki, bo nie wiem, co jest. Wiem, że jest coś jeszcze na pewno na G, jest pełno rzeczy, ale ja akurat znalazłam grześki, więc idziemy dalej. Dobra, mam kolejną rzecz na Z, więc już prawie koniec. Znalazłam łazanki na ły, więc ja lubię akurat łazanki, więc bierzemy łazanki. Patrzę, czy jest mniejsza paczka, ale nie ma, no to tylko to. Tylko na i nie mogę żadnego jedzenia znaleźć. Znalazłam na u jedzenie Uncle Ben's. Więc bierzemy. Zapomniałam jeszcze o fy. Na fy może być fantazja. O, właśnie akurat tą biorę fantazję. Dobra, dalej jedziemy. Dobra, znalazłam już ostatnią rzecz na i, czyli imbir taki. Do sushi, jak będziemy na przykład robić, będzie potrzebny. Więc tak. I chyba to już wszystko. Dobra, kochani, to już wszystko, co biorę. Teraz wam pokażę. No i zakończę odcinek. <laughs> Czyli tak, biorę Uncle Bena, ten ryż, ale to będzie na U, bo na innych rzeczy nie znalazłam, więc przepraszam. Na I mam imbir. Na Z mam zozole. Na H mam herbatę. Na D mam danio. Na W mam serek wiejski. Na A mam Activię. Na y, Ł mam łazanki. Na T mam y, tymbarka. Na S mam y, śmietanowa, takie coś może będzie kiedyś potrzebne. Y, na F mam fantazję. Na N mam Nesquik. Na y, G mam grześki. Na P mam Poki. Y, na J mam jogurt y, pitny. Na O mam y, Oreo. Na R mam Reese's. Y, na C mam y, Kinder Country. Y, na B mam y, burger. Na M mam Milkę. Na L mam y, Liptonka. Y, no i chyba to już wszystko. A, i na K mam i na K mam y, kisiel. Więc chyba to już wszystko, y, co wzięłam, co znalazłam. Jeszcze zapomniałam, że na H mam y, Hita. Chyba biorę hita niż herbatę. No dobra, zamiast hita to wezmę herbatę. Zamiast herbaty wezmę hit. Dobra, kochani, ja już idę do kasy i zaraz te wszystkie rzeczy kupię i zaraz się z wami widzę. Dobra, kochani, ja już zapłaciłam za wszystko. Mam mega ciężki plecak, bo kupiłam te wszystkie rzeczy. Wydałam jakoś, no trochę wydałam. E, no, ale to nic się nie stało. E, ja już zakończę ten odcinek i jeśli taki, wiecie co zrobić, jeśli taki odcinek wam się spodobał, piszcie mi, jak jeszcze chcielibyście challenge, żebym nagrała. Mi nawet ten challenge się podobał, bo fajnie się to nagrywało. Mam nadzieję, że wam też się tak spodobał jak mi. No, a ja już kończę ten odcinek. No i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!